Zainwestuje siedemset milionów euro. Toyota w Jelczu i Wałbrzychu zainwestuje kolejne sześćset milionów. W tym samym Wałbrzychu obok istniejącej już powstaną dwie kolejne fabryki Cersanitu. Prezes Państwowej Agencji Inwestycji Zagranicznych ma nadzieję, że w najbliższym roku pojawią się też inne duże inwestycje.
Na kolejnym miejscu myślę, że będą to inwestycje, wiele na to wskazuje, z branży przetwórstwa rolno-spożywczego. Jest wiele firm zainteresowanych przeniesieniem części produkcji do Polski.
Według premiera Leszka Millera, który w siedzibie Tatrzańskiego Pogotowia Ratunkowego testował dziś sprzęt ratunkowy, najważniejszym wydarzeniem roku dwa tysiące trzeciego w Polsce będzie referendum, w którym Polacy zadecydują o tym, czy przystąpić do Unii Europejskiej.
W referendum wszyscy obywatele muszą się wypowiedzieć i rozważyć we własnym sumieniu, czy chcą żyć w państwie, które będzie się szybciej rozwijać.
Zapowiada się jednak, że rok dwa tysiące trzeci będzie też rokiem konfliktów, zwłaszcza tych, których nie udało się rozstrzygnąć do tej pory. Restrukturyzacja górnictwa oraz zapaść finansowa służby zdrowia to dwa najpoważniejsze problemy.
Zmiany nigdy nie są łatwe, a jako społeczeństwo przeżywamy je już od kilkunastu lat i trochę jesteśmy nimi zmęczeni.
Zmęczeni jesteśmy nie tylko zmianami, ale także ich brakiem. Na pewno więc miłą niespodzianką w przyszłym roku byłby awans polskiej reprezentacji do finałów Mistrzostw Europy. Życie zweryfikuje oczekiwania Polaków, aby za rok okazało się, że byliśmy zbyt małymi optymistami. Marek Nowicki, Fakty.
Co najmniej pół miliona Nowojorczyków chce wziąć udział w największej w Ameryce zabawie sylwestrowej na Times Square na Manhattanie. W Paryżu władze miasta spodziewają się dziś w nocy trzystu tysięcy osób na Champs-Élysées. Zabaw nie będzie w Czeczenii, uroczystości odwołano, a na terenie Republiki obowiązuje godzina policyjna. We wszystkich tych miejscach, a także w Londynie, Sydney, Moskwie czy Dżakarcie tysiące policjantów i agentów służb specjalnych starają się zapewnić bezpieczeństwo ludziom. Podwyższone środki bezpieczeństwa i obawa o atak terrorystów to nieodłączne elementy tegorocznego Sylwestra. Anna Czerwińska.
Dziś w Moskwie minus dwadzieścia siedem stopni. Mimo siarczystego mrozu Nowy Rok na ulicach rosyjskiej stolicy będzie witać pół miliona ludzi. Nad tym, żeby nikomu nic się nie stało, czuwa dziewięć tysięcy milicjantów. Boimy się, wszyscy się boją. Po tym, co się stało w teatrze na Dubrowce, strach gdzieś pójść.
W Moskwie przy świątecznych stołach wszyscy czekają na Nowy Rok, który rozpocznie się tutaj już za niecałe trzy godziny. Rosjanie mają nadzieję, że nic nie zepsuje im tego największego rodzinnego święta. Ludzie pamiętają jednak o zamachu terrorystycznym w Groznym, w wyniku którego pod gruzami siedziby promoskiewskich władz Czeczenii zginęło ponad osiemdziesiąt osób. Moskwa podejrzewa o zorganizowanie zamachu nieuznawanego przywódcę republiki Asłana Maschadowa. Ten wzywa swoich zwolenników, aby wstrzymali się w najbliższym czasie od wszelkich aktów terroru.
Przed kolejnymi atakami Czeczenów ostrzegł wczoraj Rosjan prezydent Władimir Putin.
Na powitanie Nowego Roku moskiewskie władze zorganizowały koncerty, konkursy poetyckie i pokazy sztucznych ogni, które będą podziwiać między innymi turyści z Polski.
Nie ma się co denerwować. Naprawdę czu, czuję się tak, jakbym był w domu.
Pod gołym niebem i czujnym okiem policji Nowy Rok witać będą też mieszkańcy Paryża i Berlina. Nad bezpieczeństwem Australijczyków czuwała rekordowa liczba policjantów. W zeszłym miesiącu władze w Canberrze dostały ostrzeżenie o możliwych zamachach terrorystycznych, do których miałoby dojść wkrótce. W październikowym ataku na wyspie Bali zginęło ponad sto osiemdziesiąt osób, w tym osiemdziesięciu ośmiu Australijczyków. Za kilka godzin korki od szampana wystrzelą też między innymi w Warszawie, w Londynie, a gdy u nas będzie szósta rano, w Nowym Jorku właśnie wybije północ. W okolicach Times Square, gdzie będzie się bawić kilkaset tysięcy ludzi, rozmieszczono snajperów. Nad Manhattanem nie będą mogły latać samoloty.
No, we've had no indication that uh, anybody wants to attack us, but we live in a dangerous world, as we tragically found out on nine eleven a year ago.
Nie mamy żadnych sygnałów, że ktoś chciałby nas zaatakować, ale po jedenastego września cały czas żyjemy w niebezpieczeństwie.
W całych Stanach Zjednoczonych, a szczególnie w Nowym Jorku, poszukiwanych jest tych pięciu mężczyzn pochodzenia arabskiego. F B I podejrzewa, że mogą oni planować zamach terrorystyczny.
There's no uh, particular reason
Oni wjechali do Ameryki nielegalnie. Nie mamy dowodów, że są w Nowym Jorku, ale wszyscy policjanci dostali ich zdjęcia.
when those pictures were released.
Amerykanie starają się nie myśleć o zagrożeniach. Rok temu po ataku na Amerykę w Nowym Jorku nie było pokazu sztucznych ogni. Teraz znowu będzie, już za jedenaście godzin. Anna Czerwińska, Fakty.
Ta informacja może zmrozić. Nawet dziś Korea Północna zapowiedziała, że nie będzie przestrzegać układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. Oświadczenie w tej sprawie złożył ambasador komunistycznej Korei w Moskwie, dodając, że jest to reakcja Phenianu na agresywną politykę Stanów Zjednoczonych. Choć przedstawiciele Waszyngtonu powtarzają, że za wszelką cenę będą dążyć do rozwiązania kryzysu koreańskiego metodami dyplomatycznymi, zdaniem wielu komentatorów sytuacja może wkrótce wymknąć się spod kontroli.
Od dziś nikt nie wie już, co dzieje się w północno-koreańskich laboratoriach atomowych. Ostatni inspektorzy O N Z, wyrzuceni przez władze w Phenianie, wyjechali z kraju.
No comment. No comment, sorry.
Władze komunistycznej Korei otwarcie przyznają się do prowadzenia prac nad bronią atomową, a według amerykańskiego wywiadu jest bardzo prawdopodobne, że broń taką już posiadają. Co więcej, Phenian dysponuje rakietami, które zdolne są razić cele nawet w Japonii. Zdaniem wielu ekspertów ten atomowy straszak jest główną przyczyną, dla której Stany Zjednoczone traktują Koreę Północną zupełnie inaczej niż Irak, mimo iż prezydent Bush oba kraje zaliczył do tak zwanej osi zła na świecie. Misja O N Z w Iraku przebiega bardzo sprawnie, a władze w Bagdadzie w pełni współpracują z inspektorami rozbrojeniowymi, oświadczył sekretarz generalny O N Z Kofi Annan, dodając, że jego zdaniem na razie nie ma żadnych podstaw do ewentualnej akcji zbrojnej.
Hopeful that the Council will come up with a resolution. The resolution.
Mimo to Amerykanie gromadzą w regionie coraz większe siły. W drodze do Zatoki Perskiej jest kolejny, czwarty już lotniskowiec U S S Harry Truman.
Del proyecto de resolución que figura en el documento S barra dos mil dos, el proyecto de resolución que
Pod naciskiem Amerykanów Rada Bezpieczeństwa przegłosowała też kolejną rezolucję rozszerzającą sankcje wobec Iraku. Na liście towarów objętych międzynarodowym embargiem znalazły się między innymi wyroby przemysłu elektronicznego, lekarstwa i samochody.
Chiny mają najnowocześniejszą linię kolejową na świecie. Uroczystego otwarcia zbudowanej przez niemieckie konsorcjum trasy dokonali kanclerz Niemiec Gerhard Schröder i premier Chin Zhu Rongji. Poruszający się na magnetycznej poduszce pociąg może osiągać prędkość ponad czterystu kilometrów na godzinę. Na razie cała trasa liczy zaledwie trzydzieści kilometrów, łączy centrum Szanghaju z lotniskiem, ale Niemcy liczą na kolejne, warte miliardy dolarów kontrakty. Cezary Grochot, Fakty.
Oglądają Państwo ostatnie w tym roku fakty. Czas zatem spojrzeć za siebie i przypomnieć sobie, jaki był ten kończący się rok dwa tysiące drugi. Dla każdego z nas najważniejszy był z pewnością inny moment ostatnich dwunastu miesięcy. Były jednak w tym czasie chwile, które będziemy pamiętać wszyscy, bo wpłynęły lub wpłyną na nasze życie. Zobaczmy, co wydarzyło się w Polsce w dwa tysiące drugim roku. Tragedia w kopalni Jasmos w Jastrzębiu. W wybuchu ginie dziesięciu górników. Kontrola po tym wypadku wykazuje, że w Jasmos i wielu innych kopalniach nagminnie łamane były przepisy bezpieczeństwa.
Przyszłem i żeby jakąś pomoc wezwać.
A było to możliwe, bo wszyscy od wszystkich brali łapówki. Zmiany w rządzie. Po rezygnacji Marka Belki nowym ministrem finansów zostaje Grzegorz Kołodko. Najczęstsze określenie nowego ministra i jego pomysłów – kontrowersyjny.
Nad tym.
Z gabinetu odchodzą minister kultury Andrzej Celiński i sprawiedliwości Barbara Piwnik. F szesnaście wybrany samolotem wielozadaniowym dla polskiego lotnictwa.
Zwycięzca może być tylko jeden.
Kontrakt nazywany kontraktem stulecia będzie kosztował podatników trzy i pół miliarda dolarów. Ale zakup samolotu, dla lotnictwa już niezbędnego, to dobra wiadomość dla całej gospodarki i dla tych, którzy nie mają pracy. Amerykanie powinni zainwestować w Polsce od sześciu do dziewięciu miliardów dolarów. Bezrobocie, problem jak przed rokiem, zmieniają się tylko ludzie broniący swoich miejsc pracy na ulicy. Stoczniowcy ze Szczecina, pracownicy fabryki kabli z Ożarowa. Znów górnicy i związkowcy z Solidarności.
Ile górnik zarabia?
Rząd próbował pomagać w konkretnych przypadkach. Bezrobocie nie rosło już dramatycznie, ale przełomu i zmiany na lepsze na rynku pracy nie było. Według danych z końca roku pracy nie ma ponad trzy miliony Polaków. Dymisja arcybiskupa poznańskiego Juliusza Peca, po tym jak Rzeczpospolita ujawniła, że hierarcha molestował seksualnie księży i kleryków oraz że o tych skłonnościach władze kościoła wiedziały od lat, arcybiskup złożył rezygnację.
Nie znam natomiast tych, którzy z ukrycia rzucili na mnie oskarżenie.
Czy był grzech w pałacu arcybiskupim, nie ustalono. Watykan rezygnację arcybiskupa przyjął.
Nie przyznaję się do popełnienia żadnego z zarzucanych mi przestępstw.
Początek procesu Pruszkowa bez sensacji. Uważani za przywódców największej i najgroźniejszej grupy przestępczej w Polsce nie przyznają się do winy. Wyrok już w przyszłym roku.
Sądowy finał w sprawie morderstwa w Kredyt Banku. Marek R. skazany na dożywocie. Krzysztof M. skazany na dożywocie. Grzegorz S. skazany na dożywocie. Dla stu tysięcy złotych zamordowali trzy kasjerki i ochroniarza. Mordercy czteroletniego Michałka spędzą w więzieniu dwadzieścia pięć i piętnaście lat. Matka chłopca, skazana najpierw na dwadzieścia pięć lat, będzie sądzona jeszcze raz. Jest na wolności. Kompromitacja i gorszące sceny w polskim parlamencie. Andrzej Lepper wraz z posłami Samoobrony blokuje sejmową mównicę.
Proszę w tej chwili poprosić swoich posłów o zajęcie miejsca.
Gabriel Janowski blokuje przez dzień obrady Sejmu. W nocy siłą wyprowadza go z sali obrad Straż Marszałkowska.
Rzucili się na nas, koledzy bronili mnie.
Do budynku Sejmu wdzierają się bezrobotni. Wychodzą po kilku godzinach. Trudno nie zgodzić się ze zdaniem, że w tym parlamencie zdarzyć może się już wszystko. Afera w łódzkim pogotowiu. Czy dyspozytorzy, sanitariusze i lekarze brali pieniądze od zakładów pogrzebowych za informacje o zgonach? Czy zdarzały się przypadki, że karetki celowo przyjeżdżały do chorych za późno? Czy ekshumacje zmarłych pacjentów potwierdzą podejrzenia, że niektórych chorych uśmiercano lekiem Pawulon? Pomimo zatrzymań kilkunastu osób na razie nie ma odpowiedzi na te pytania. Śledztwo trwa. Jan Paweł drugi z pielgrzymką w Polsce i znów, tym razem na trzy dni, odmieniło się oblicze tej ziemi. Papież poświęcił sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach. W papieskiej mszy odprawionej na krakowskich Błoniach wzięły udział ponad dwa miliony wiernych. Czy Ojciec Święty odwiedzi jeszcze ojczyznę?
Chciałbym dodać i do zobaczenia, ale to już, ale to już jest całkowicie w Bożych rękach.
Koniec negocjacji z Unią Europejską. Trwały do ostatniej chwili. Decyzje zapadły dopiero na szczycie w Kopenhadze. Rząd uważa, że wrócił ze szczytu z tarczą. Opozycja, że na niej. Faktem jest, że Bruksela zgodziła się na wszystkie warunki polskiego rządu.
Zakończone negocjacje z sukcesem, lepiej niż oczekiwaliśmy.
Zawarte porozumienie pozwala Polsce stać się członkiem Unii w dwa tysiące czwartym roku. Czy tak będzie? Teraz zależy to od nas. Referendum w maju lub czerwcu będzie z pewnością jednym z najważniejszych wydarzeń przyszłego roku. Tyle o Polsce, a co ze światem w roku dwa tysiące drugim? Niestety także ten rok upłynął pod znakiem ataków terrorystycznych, walki z terrorem i strachu przed światowym terroryzmem. I także niestety niewiele wskazuje na to, by przyszły rok miał tu coś zmienić. Przypomnijmy wydarzenia na świecie w roku dwa tysiące drugim. Błąd pilotów podczas pokazów lotniczych we Lwowie. Samolot myśliwski Su dwadzieścia dwa wpadł w tłum widzów i eksplodował. Zginęło osiemdziesiąt pięć osób, ponad dwieście, także kobiet i dzieci, zostało rannych. Waszyngton i okolice sparaliżowane strachem. Snajper psychopata, a jak się potem okazuje, dwaj snajperzy strzelają do przypadkowych ludzi. Zanim łapie ich policja, zabijają dziesięć osób, a trzy ciężko ranią. Grozi im kara śmierci.
The Olympic Winter Games.
Igrzyska w Salt Lake City, wbrew obawom o atak terrorystyczny, spokojne i po raz pierwszy od lat dochodowe. Polskie akcenty, Lech Wałęsa niosący olimpijską flagę podczas uroczystości otwarcia i Adam Małysz, raz drugi, a raz trzeci, nasz jedyny medalista.
Zatonięcie tankowca Prestige. Statek poszedł na dno u wybrzeży Hiszpanii. Do tej pory z jego ładowni wyciekło dwadzieścia tysięcy ton oleju opałowego. Plama oleju zanieczyściła już dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów hiszpańskiego wybrzeża, a ładunek Prestige wciąż może wyciekać. Nie ma spokoju na Bliskim Wschodzie. Wojska izraelskie wkraczają do miast na zachodnim brzegu Jordanu. Yasser Arafat odcięty od świata. Krwawe walki w obozie dla uchodźców w Dżeninie. Uzbrojeni palestyńscy bojownicy, szukając schronienia, zajmują Bazylikę Narodzenia Pańskiego w Betlejem. A więc na Bliskim Wschodzie bez zmian. Codziennie w palestyńskich zamachach i izraelskich odwetach giną ludzie. Powódź w Europie. Woda zalewa Austrię, Czechy i Niemcy. Trzeba było ewakuować mieszkańców wielu dzielnic Pragi i Drezna. Straty to setki milionów euro. Największa w historii wymiana pieniądza. W dwunastu z piętnastu krajów Unii Europejskiej narodowe waluty zastąpiło euro. Europejczycy narzekają, że z euro jest drożej. Watykan potępia księży pedofilii. Po skandalach z wykorzystywaniem seksualnym dzieci, które wybuchły w Stanach Zjednoczonych, Stolica Apostolska decyduje się na prowadzenie szczegółowych dochodzeń w każdym podejrzanym przypadku i usuwanie duchownych, którym udowodniono winę. Al-Kaida działa. W zamachach na klub nocny na Bali ginie sto dziewięćdziesiąt osób, głównie zachodnich turystów. Najbardziej poszukiwany terrorysta świata Osama Bin Laden najprawdopodobniej żyje. Telewizja Al Jazeera publikuje nagranie z jego wystąpieniem. Wojna z terroryzmem trwa. Prezydent George Bush oskarża Irak, Iran i Koreę Północną o gromadzenie broni masowego rażenia i określa je mianem osi zła. Chyba słusznie. Phenian wyrzuca międzynarodowych inspektorów i otwarcie wznawia swój program jądrowy. Bagdad inspektorów puszcza, ale nie przyznaje się do budowy broni zagłady. Inwazja na Irak wydaje się kwestią czasu. Dramat w moskiewskim teatrze. Czeczeńscy terroryści biorą jako zakładników ponad osiemset widzów teatru na Dubrowce. Żądają wycofania rosyjskich wojsk z Czeczenii. Po trzech dniach atak sił specjalnych. Komandosi zabijają terrorystów. Użyty przez nich gaz powoduje jednak śmierć stu dwudziestu dziewięciu zakładników. Czeczeni atakują też w Groznym. Zestrzeliwują wojskowy śmigłowiec Mi dwadzieścia sześć z ponad stu pięćdziesięcioma osobami na pokładzie. Kilka dni temu wysadzają w powietrze siedzibę prorosyjskich władz. Ginie ponad osiemdziesiąt osób. Trudno będzie światu nie zauważyć dramatu Czeczenii. I tym podsumowaniem mijającego roku kończymy ostatnie fakty w roku dwa tysiące drugim. Przed nami nowy rok, który, jak na opublikowanym dziś rysunku Andrzeja Krauzego, jedni z nas przywitają z uśmiechem na ustach, przekonani, że nie będzie gorszy, a inni z niepokojem, co też przyniesie. I dla jednych, i dla drugich nadchodzący rok będzie, jak to ujął z kolei inny rysownik Jacek Gawłowski, kolejnym dwa tysiące trzecim okrążeniem. Życzę więc Państwu dobiegnięcia, najlepiej na jakimś premiowanym miejscu, albo nie, właściwie nieważne czy na premiowanym, ważne, żeby w dobrym stylu i w dobrym zdrowiu. Do zobaczenia jutro w Faktach o dziewiętnastej.
Dzisiaj w programie Uwaga.
To jest po prostu zwykła kradzież.
Oszustwa w agencjach reklamowych.
W świetle prawa mamy bezprawie.
Poza tym awantura z policją i jej konsekwencje.
Nie chciał nam pomóc, nie chciał nam wezwać karetki pogotowia.
Program Uwaga już dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści pięć.
Błagam cię, przynieś mi bułkę jedną z serem, co?
Kasiu, nie wydaje ci się... Jeszcze raz przepraszam. Już, tak? Całym zdaniem. E, Paweł Wilczak.
Joanna Honorata Brodzik.
Zapraszają za kulisy serialu, w którym grają główne role. Będzie wesoło. Kasia i Tomek od kuchni. Dziś o dwudziestej trzydzieści w T V N. Zrobili to, co wydawało się niemożliwe. Ich radość była ogromna. Pokonali wielki, paraliżujący stres. Opanowali nerwy i wygrali.